Nów księżyca w byku 19 maja 2023 roku. Dziś, 19 maja, o godzinie 17:55 czasu polskiego będziemy świadkami nowiu księżyca w byku. Byk to patron spraw finansowych, przyziemnego postępowania i pewności siebie, zatem nów księżyca w byku to bardzo dobry czas dla zapoczątkowania tego, czego pragniesz. Bez względu na to, czy twój obiekt marzeń to rzecz materialna, czy inny wartościowy cel, masz szansę to osiągnąć, jeżeli uwierzysz i docenisz siebie, a inni pójdą za tobą. Jeżeli jest jakiś problem, z którym się zmagasz od dłuższego czasu, to okres nowiu księżyca w byku jest dla ciebie szansą na odwrócenie złego losu i zaproszenie potencjału obfitości. Możesz spodziewać się też rozpoczęcia nowego związku lub nowego, seksownego etapu w już istniejącym partnerstwie, za sprawą energii byka, która sprzyja dbaniu o partnera i jego przyjemności. Rada dla czasu nowiu księżyca w byku jest taka, byś wykorzystał potencjał pewności siebie i sięgnął po magię obfitości, unoszącą się w powietrzu dla spełnienia swoich marzeń. Pamiętaj! Bądź pewny siebie i zapoczątkuj proces, który ma na celu osiągnięcie dobrobytu. Wróżbita Łukasz Wencka.